They are heartless, godless barbarians.
Cześć wam, z tej strony Squadzik i witam was na Assassin's Creed Valhalla. Na 52 odcinku spróbujemy pokonać Zelotę. Tak więc zerknijmy na mapę. Jesteśmy w tym miejscu i mamy Redwalda. Ojciec Redwalda był bogatym człowiekiem, zamordował go we śnie, nie dla spadku, lecz czystej przyjemności. No i mamy też coś w ekwipunku, a dokładnie w sakwie. A w sakwie mamy chyba, tak, mniejszą runę. Chyba już nic więcej stąd nie mamy, ale zerknijmy dla pewności. No jak nic tu więcej nie znajdziemy, to byśmy przeszli tutaj do widoku gry już. A wiecie co, może byśmy się tylko zaznaczyli naszego Redwalda, abyśmy mieli go już zaznaczonego, gdzie on dokładnie jest. Tym bardziej będziemy go widzieli na naszym kompasie. Nie wiem, czy w miarę dobrze jesteśmy przygotowani do walki z nim. Na pewno wiem, że walki wręcz będzie dosyć ciężko na tym początku gry. Tak czy siak z nimi, bo to nie jest takie proste. Wiem nawet już... A nie, nie w naszą stronę jedzie, tylko w przeciwną. Wiecie co? Będziemy musieli do niego chyba jednak się zbliżyć. Wolałem gdzieś tutaj się z nim rozprawić, ponieważ mamy tu trochę niedaleko akurat miejsce, żeby napełnić strzały, czy też prowiant. A no tak, przecież on tu w tym miejscu zawraca. Może uda nam się go trochę pobić. No tam trochę ma żółty pasek mu obiliśmy. I sprawdźmy w ogóle, jaki ma wachlarz amunicji, broni. No, bardzo ładny strzał, ale zgaduję, że tak nie będzie ładnie przez cały czas. Coś do nas rzuca już, gdzie możemy w ten sposób jego właśnie tymi strzałami odsłonić, żeby móc z nim wygrać. Ale to jednak chyba ta umiejętność się na to na pewno nie przyda. I tu mamy właśnie ten atak z wilkiem. Ale szkoda, że ten wilk dalej nie atakuje, byłoby dużo fajniej. Na chwilę jakby widać, że mogliśmy go odciągnąć. Ale też zauważyliśmy, czy też nie.
Za każdym razem atakuje od razu nieblokowalnym atakiem, więc też trzeba uważać. No i teraz zbliżmy się do niego, jak tutaj on wystawił pułapki, ale możemy trochę go obić przez strzały. No tak, tu była ta pułapka. Ale jeszcze chyba zdążymy nadepnąć na niego. Jak widzimy, już więcej niż połowę paska już zużyliśmy. Nie wiem, czy też zauważyliście, że on w ogóle ma dosyć często ataki właśnie nieblokowalne. Więc aż tak mocno nie da rady z nim walczyć na broń białą, tylko bardziej tak na odległość. No jak widzicie, też nam się skończyły strzały, by się przydało, by jakoś się tutaj uzupełnić. Tu mamy w tym budynku, bo tam było chyba dwóch bodajże przeciwników, ale na razie zgubmy naszego na chwilę Zelota. Niech sobie tutaj poszuka. Tak, mamy tutaj dwóch przeciwników w środku. Albo były też może strzały na górze. Wiecie co, byśmy tam ogólnie sprawdzili. Bo w jednym miejscu, pamiętam, w niektórych były miejsca właśnie takie, że na górze były przygotowane strzały. A czy tutaj będą? I co, nie mogę tam wejść? Przecież weszliśmy ostatnim razem w tamto miejsce. Ale chyba jednak nie dam radę tym razem. Ale chyba tam nawet nic nie ma. Zelotę mamy w tamtym miejscu, więc pora, byłoby jakoś się teraz dostać tutaj do środka. Pokonać tych dwóch, aby pasek adrenaliny uzupełnić i strzału przy okazji. Może uda nam się tak bez szwanku to zrobić. Jeden siup. Tamtego też mogliśmy zdjąć. Może zaraz zdejmiemy go też bez szwanku. No i pozbyliśmy się i mamy jeszcze tak strzały, mamy adrenalinę. Akurat pora na kolejną fazę z nim, tym Redwaldem. A tutaj było to bogactwo. To miejsce już w którymś odcinku odwiedziliśmy już. Wróćmy teraz do naszego gościa, który tutaj patroluje sobie tą okolicę. Jak zauważyliśmy, oni nas, ci zeloci nas tak nagminnie nie poszukują, tylko po prostu mają takie patrole. No i możemy teraz podbiec. Chlub. No i widzicie, ledwo co dostał obrażenie, razu atak nieblokowalny.
A i trzeba uważać też z tą naszą wytrzymałością. Ciekawe, czy on dostanie też obrażenia od swojej broni. Uda nam się to, zaraz to zrobimy. No i widzicie, nie mamy już nawet adrenaliny. Z wytrzymałością musimy starać się. I też jak widzimy, też ma taką dużą tą zbroję, nie tylko zbroję, ale też tarczę. Nie jest tak prosto go zaskoczyć. Okazało się, że też z tymi innymi zelotami ten sam będzie problem. Że walka wręcz będzie dosyć ciężka, nawet mając ten 90 poziom mocy. A i trochę się pośpieszyłem za mocno. I znów nam brakuje tych strzał. Ale tu widzę, że są przeciwnicy. Możemy zawsze sobie adrenalinę uzupełnić. Chyba gdzieś tam może będą jakieś strzały, bo tu były chyba jakieś bogactwa lub artefakty, jak dobrze pamiętam. Dobra, dwie strzały nam starczą. Ale z tobą zawalczymy tak na wręcz, aby zarobić trochę adrenaliny. A ten swoje bomby dalej rozsiewa. Ciekawe, czy my możemy taką bombę stworzyć i rzucać nimi. No jakoś tej adrenaliny mało zdobyliśmy. W sumie masz mało tak życia, że może byśmy zaryzykowali, co? Walka z nim tak bardziej już otwarcie. A, to chyba dostał wrażenia. Czy mamy czym się ogólnie leczyć? Tylko musimy pilnować mocno. Czy koń by cię przejechał?
That which is hidden confound you!
I chyba w swojej broni właśnie zginął. Tylko teraz formalność, żebyśmy tylko nie przegrali z tym gościem, bo nam to naprawdę przepadnie ta sytuacja. No i super. Teraz będziemy mogli chyba spokojnie sobie dobić jego. Więc tak zróbmy. Dobijmy go. Mamy pierwszego zelotę za sobą.
I once served and prayed under St. Chad at Tamworth. I was a monk. I should have stayed there.
Did St. Chad die with his axe in his hand?
St. Chad will be revered for avoiding the axe. I wish I had done so myself and not taken a path full of violent honor. The old gods will fade from our sight in time. God forgive me, for I have sinned.
Ciekawe, był podpisany jako Klepsydra. A jak widzieliśmy, jest jako Redwald. Ciekawe, czy... A ma tutaj, że Redwald Klepsydra. Ciekawe. Czy to będzie też jakieś takie nawiązanie? Być może teraz w tej chwili byśmy mogli też się zapoznać z tym zakonem, z tymi innymi rzeczami, bo widzę, że chyba nic nie mamy nowego. Abyśmy widzieli na przyszłość, co od kogo mamy. Tu mamy od Hythama na temat Lincoln Chester. To będziemy musieli trochę jeszcze pozbierać tych rzeczy. Jakiś Lira, Strażnik Bogactwa. Hill, Strażnik Wojny. Do pedantem. Już zapomniałem nawet o kim to była mowa, ale to chyba o tym, co ostatnio pokonaliśmy. Sternik. Tu chyba sami ci, którzy typowo przez szkolenie wojenne, tak mi się wydaje. No dobra, mamy to wszystko na pewno odhaczone na przyszłość. Mamy też coś znów w sakwie, byśmy też to sprawdzili, co mamy. Tu kolejną runę, jak widzimy. Też był medalion. I chyba wszystko. Tak naprawdę zwlekałem się z tym zakonem, z tymi notatkami. A teraz byśmy się wzięli za mapę skarbów. Gdzieś tutaj, jak nie wiem, czy kojarzycie tą mapę Ledecestre, jak zauważymy, to chodzi o ten właśnie obszar tu. Gdzieś tutaj musi być, gdzieś w tych miejscach, te miejsce właśnie z mapy skarbów. Pytanie, czy znajdziemy na spokojnie te miejsce, czy też nie.
Najpierw podążmy do pierwszego miejsca, które zaznaczyłem, bo raczej tam musi być coś charakterystycznego, co by nam podpowiedziało. No raczej to jest takie ala pole, więc na pewno nie, bo to mamy gdzieś przy skałach. Jakieś tak jakby wnęka. Tu może być prędzej, ale nic na razie takiego nie widzę tutaj, co by mogło mniej więcej tak wyglądać. Może coś od góry. Tu mamy coś na górze, jakieś konkretne miejsce. A tu mamy widok panoramiczny, możemy się z tym też zapoznać. Na pewno Rykiafilka znaleźliśmy chyba dwa takie miejsca. Tutaj chyba coś już widzę, co by nas mówiło, gdzie to jest. Dosłownie trochę pod nami. Zaraz to sobie sprawdzimy. Nie wiem, czy strzeliliście się, o które może mi chodzić miejsce. Ale ten widok panoramiczny dosyć jest ciekawy, bo mamy synchronizację, co nam dużo pokazuje, ale też mamy widok panoramiczny. Jednak nie w tym miejscu, aż sprawdźmy tutaj drugie miejsce. Tu właśnie chyba wyżej. I coś tu mamy. No, czyżby to miejsce? Jak coś to jest w tym miejscu na mapie. Więc sprawdźmy, co tutaj znajdziemy ogólnie. Schemat kąsającego węża. Ciekawe. Zaraz to sobie sprawdzimy. Też sprawdzimy, czy to w ogóle zniknie nam ta mapa skarbów. Tu mamy tarczę. Projekt tarcza do twojej łodzi. Więc będziemy mogli w ogóle jako tak sobie ukształtować to w ogóle, ale nie mamy już tej jednej mapy. Żeby taki ala kosmetyczna rzecz. No i teraz byśmy się trochę wzięli za artefakty w tym odcinku. Tak trochę zwlekam z questem fabularnym, bo chcę tutaj jak najwięcej odkryć i byśmy może tutaj to miejsce odkryli, bo tam chyba nie byliśmy w ogóle. No i jesteśmy tutaj w znanym miejscu, czatownia Bardona.
No i wam powiem, że trochę wam to przyspieszę tutaj ten etap tej gry, abyście ze mną mogli podziwiać te widoki, które otaczają nas w tej grze. No i nas coś tu wykryło. Chyba to był dzik. Ciekawe, czy za nami będzie bieg. Jak tak, to będziemy musieli się z nim rozprawić. A faktycznie. Taki zadziorny z ciebie gościu jesteś. To cię przerobimy na mielone. A nawet uniknął naszego ciosu. No i właśnie po dziku. No i sprawdźmy ogólnie, tu ktoś był. A tu mamy jako artefakt maskę. Na dole chyba nic nie mamy, nawet koń się jakoś tak dziwnie ustawił. Pora trochę się pospinać. Widać kolejny symbol, że tutaj na pewno jest maska, bo mamy tą rzeźbę. Tam mamy też bogactwo na górze. No dobra, trochę się postaramy. No i nawet tutaj trzeba trochę coś odkryć. Ciekawe, czy ją tak ładnie widać tą maskę. Widać ją faktycznie. No i zdobyliśmy ten artefakt. Tak, teraz pora na to bogactwo. Nawet ładnie zdobione tutaj są nawet te rzeczy. Ale nic z tego nie wypadło. A, to możemy w ogóle rozbić. Tak, wiem, szkoda takich cennych rzeczy. A tego już chyba nie można rozbić. Dobra, wejdźmy na górę. Po raz kolejny ta gra mnie zaskakuje, gdzie nie wszystko wychodzi idealnie, jakbyśmy chcieli.
No i materiały budowlane na pewno się w końcu przydadzą. Jak odwiedzimy naszą osadę. Mamy siano, ale na siano Eivor nie chciał nawet zeskoczyć. No cóż, tutaj możemy trochę sobie rozbić tą małą szajkę. No i dobra, mamy tu oczyszczony ten kawałek terenu. No i pora chyba na północy karteczkę weźmiemy, załatwimy. Więc zaraz się widzimy w Repton. No i dobra, jesteśmy w Repton, a my to mamy tą karteczkę w tamtą stronę ogólnie. Czyli jak dobrze pamiętam, chyba była gdzieś na nabrzeżu. Tutaj na pewno wam nie muszę za dużo pokazywać do zwiedzania, bo już raczej już na tyle zwiedziliśmy tą osadę. Ale nie pamiętam, czy w sumie tą karteczkę za nią tutaj biegliśmy, czy też nie. Tak, ona jest tam wysoko na górze. Na pewno od frontu za nią nie wejdziemy. Czy możemy wejść? Ale na pewno nie będziemy wiedzieli, gdzie ona zmierza. A chciałbym wiedzieć, w którą stronę mam w ogóle biec. Strzały nam się na pewno przydadzą. No i dobra, sprawdźmy. Ciekawe, czy nam się uda to za pierwszym, drugim, czy którymś razem. No jak zwykle Eivor zostawię to przypadkowi, te skoki jego. Ajdź. No dobra, to trochę zarąbaliśmy, bo jednak okazuje się, że koniec wycieczki jest na tym żurawiu. No dobra, choć wiemy, gdzie mamy zmierzać. Wróćmy po tą karteczkę, tam gdzie zaczynaliśmy.
No i tym razem się złapiemy na pewno. Myślałem, że ogólnie będziemy musieli biec jeszcze iść dalej. No i tym razem chyba nam się to uda. No i się udało. Zdobyliśmy projekt tatuażu. Kolejny artefakt zaliczony. I może dostaniemy punkty mocy? Chyba jednak nie. Tutaj zostawimy sobie na koniec, gdzie my mamy koło misji fabularnej, ale byśmy do Ledecester byśmy zawrócili, bo tutaj też mamy artefakt. Też go pomijałem na myśl taką, gdzie będziemy się tutaj musieli tak z tym rozprawić, z tymi artefaktami. Mamy go gdzieś tam. Dobra, tutaj zeskoczmy. Ciekawe, czy teraz będzie kolejna jakaś karteczka, czy może kolejna jakaś maska, a może coś jeszcze innego. Zaraz się przekonamy. Tylko że to jest chyba pod ziemią, jak widzimy. I mamy to teraz tym razem też maskę. Tutaj na dole. Dobra, teraz tylko trzeba namierzyć, gdzie trzeba podążyć, by ją zdobyć. Zgaduję, że i tak będziemy musieli wrócić się tam za mury, bo jak widzę, tam na polach nie ma nic takiego ciekawego.
Have a look, Sunin.
Mamy też tutaj zejście na dół. Prawdopodobnie w tym miejscu będzie trzeba zejść. I chyba nic więcej tu w okolicy nie ma. Jak widzimy, na polach nic nie było. Ale podążmy tam do tych schodów, które mam na kompasie.
Pytanie, czy jakoś będzie zakamuflowane, czy jakoś bezpośrednio będzie można zejść. Mamy tutaj deski, jak widzimy. Mamy też statuę, czyli oznacza to, że jesteśmy w dobrym miejscu i trochę tutaj ciemno. Prawdopodobnie idziemy w dobrym kierunku i na pewno widzimy tam posąg, czyli faktycznie jesteśmy na dobrym tropie. Piękna sprawa. No i mamy kolejny artefakt zaliczony. Byśmy tylko cofnęli się na chwilę, bo chciałbym sprawdzić, czy czegoś tam nie ma, jakiejś małej odnogi. Też mamy kolejne dwa punkty do wydania dla naszej postaci, ale tu chyba jest ślepa uliczka już. Byśmy musieli się wdrapywać po ścianie. Ale też coś chyba było z tej strony, że możemy wyjść. Tam chyba nie ma nic. Ale tutaj coś mamy. Czyżby inne jakieś wyjście. A ten kosz też można zapalić? Ciekawe. To możemy sobie wiele rzeczy rozjaśnić. No i popatrzcie, kolejna jakaś podłoga. Rozumiem, że tym razem możemy też stąd wyjść. Sprawdźmy, gdzie wyjdziemy. Jeszcze nie kojarzę tego miejsca. A jak widzicie, tu przed chwilą przejeżdżaliśmy konno. Nawet nie skapnąłbym się, że tutaj jakieś może być zejście. Powinno być siano. Faktycznie. I byśmy chyba zakończyli dzisiejszy odcinek w tym miejscu. Jak widzicie, tu mamy wszystko oczyszczone już. Został nam tutaj ten artefakt przy misji fabularnej. No i tutaj te bogactwa tutaj na dole. Zostawimy sobie to już na ostatnią chwilę.
Myślę, że coś tam będzie fabularnego. Nie chciałbym za dużo zdradzać sobie, kogo tam spotkamy. Na pewno w następnym odcinku fabularny questik zrobimy razem z tym artefaktem. A tak to dziękuję za obejrzenie materiału. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania kanału, komentowania z waszej strony. Na pewno jakieś wam filmy teraz się pokażą. Kliknijcie na któryś z nich. Ewentualnie czekajcie na kolejne materiały.